Witajcie, moi drodzy. Bardzo się cieszę, że znowu się widzimy. Zanim ruszymy, zostawcie suba i kliknijcie dzwoneczek, bo dzisiaj, oj, będzie gorąco jak na parkiecie w samym środku finału. Maserak kontra Karolak, iskry poszły w ruch. Nie uwierzycie, co się wydarzyło w półfinale Tańca z Gwiazdami. Tomasz Karolak po swoim występie pozwolił sobie na małą złośliwość wobec Rafała Maseraka. Ale ten nie puścił mu tego płazem. Scena zamieniła się w prawdziwe pole taneczno-słownej bitwy. Karolak, z typowym dla siebie humorem, rzucił: Kochany, jak ty ćwiczyłeś od 6. roku życia, to ja wtedy czytałem książki. Publiczność buchnęła śmiechem, ale Maserak od razu oddał celny cios. To pokaż mi ten krok opening. I co zrobił? Wyszedł na parkiet, poprosił partnerkę Karolaka i sam zaprezentował, jak to się robi. Publika oszalała, jurorzy nie mogli powstrzymać śmiechu, a Karolak z klasą przyjął ripostę. To był moment, który zatrząsł całym półfinałem. Nie było tam złości i była rywalizacja, duma i show, jakiego widzowie oczekują od Tańca z Gwiazdami. I właśnie za to kochamy ten program, bo to nie tylko taniec, to emocje, ludzkie starcia i iskry, które robią z telewizji prawdziwe widowisko. Karolak pokazał, że nie trzeba być idealnym tancerzem, żeby przyciągnąć uwagę. Jego występ był jak scena z filmu, szczery, romantyczny, pełen emocji. A kiedy śpiewał Shallow, studio zamarło. Dosłownie. Niektórzy mówią, że Maserak przegnał Karolaka z parkietu. Ale prawda jest taka, że to była tylko gra emocji i charakterów. Dwóch showmenów, dwa temperamenty i jeden parkiet, który nie znosi nudy. Finał coraz bliżej i jedno jest pewne, Tomasz Karolak jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. Dziękuję, że byliście dziś ze mną. Jeśli ta historia Was rozbawiła albo zaskoczyła, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek. Trzymajcie się ciepło i pamiętajcie, czasem nawet na parkiecie iskry potrafią zamienić się w ogień.